Literacki Nobel przyznany. Niespodziewany wybór literacka Nagrody Nobla 2020 dla Louise Glück. Poetka na trudne czasy. Louise Elizabeth Glück, amerykańska poetka i eseistka, została tegoroczną laureatką Literackiej Nagrody Nobla i 16 kobietą z tym tytułem. To poetka na trudne czasy. Poetka ciemnego doświadczenia egzystencji i przeżywanej na różne sposoby świadomości schyłku, komentuje w rozmowie z Interią.pl ten wybór Szwedzkiej Akademii dr Eliza Kącka z Uniwersytetu Warszawskiego. Glück ma niesamowitą zdolność do przyglądania się temu, co nas spotyka z nadwrażliwością, a jednocześnie dystansem. Posiada świadomość schyłku. Ona przeczuwa i w pełni rozumie, że jesteśmy na równi pochyłej, czemu daje wyraz w swojej twórczości, mówi Interii.pl dr Eliza Kącka z Instytutu Literatury Polskiej Uniwersytetu Warszawskiego. Ta nagroda jest pochwałą poezji zdyscyplinowanej, poezji, która zdecydowanie nie sugeruje się aktualnymi koniunkturami literackimi, tylko ma swoją własną ścieżkę rozwojową. Poezji, która łączy różne żywioły i to takie, które wcale nie jest łatwo połączyć. Nie chodzi jedynie o emocjonalność i intelekt, ale i dystans, i liryczne rozpasanie, które jednak nie przekracza pewnej granicy, jest zrównoważone, uważa. Znamy bardzo różne poetki w tej jednej poetce, dodaje ekspertka. Poezja Louise Glück często inspirowana jest wydarzeniami z jej życia osobistego. Poetka wielokrotnie poruszała tematy takie jak śmierć, strata, odrzucenie, samotność oraz próby uzdrowienia i odnowy. W swojej twórczości nawiązuje do mitologii rzymskiej i greckiej. Glück nie była jednak wymieniania wśród tegorocznych faworytów do literackiego Nobla. Spodziewano się jednak, że nagroda trafi do kobiety spoza Starego Kontynentu. Po krytyce wyboru Handkego w roku 2019, oprotestowanego z powodu jego poparcia dla Serbów w konflikcie na Bałkanach, liczono też, że członkowie Akademii dokonają wyboru niekontrowersyjnego pisarza, o niekwestionowanym dorobku. W jakimś stopniu tegoroczny wybór potwierdza te prognozy. W przypadku Glück nie możemy mówić o żadnych kontrowersjach natury politycznej, stwierdza ekspertka z Uniwersytet Warszawski. Louise Glück jest także 16 kobietą w literackim Noblem. Dotychczas wśród laureatów dominują mężczyźni, było ich aż 101. Bardzo się cieszę, że to kobieta. Tym bardziej, że w tej reprezentacji bardzo solidnej liryki kobiecej mocno stojącej na nogach i warsztatowych i wrażliwościowych mamy bardzo mało w Noblu, zauważa dr Eliza Kącka.
Złą wiadomością dla wszystkich, którzy chcieliby sięgnąć do dorobku tegorocznej laureatki, jest fakt, że na język polski nie przetłumaczono dotąd żadnej z jej książek. Tym, którzy chcieliby się zapoznać z twórczością Louise Glück, radziłabym sięgnięcia do książki pod tytułem Dzikie Brzoskwinie. Antologia poetek amerykańskich, autorstwa Julii Hartwig. Są tam wiersze, które dają pojęcie, w jakim tonie mówi poetka, eros, czas i baśń, radzi ekspertka. Mam nadzieję, że w związku z Noblem pojawi się jakaś większa publikacja w języku polskim, dodaje. Rozmawiała Jolanta Kamińska.